Proszę Państwa, napięcie rośnie. Od kilku dni rośnie, to znaczy od dnia, kiedy Litwa ogłosiła blokadę tranzytu kolejowego z Rosji do obwodu kaliningradzkiego przez Litwę. Tam przechodziło mniej więcej do tej pory miesięcznie około stu pociągów. Ten, ta blokada nie dotyczy wszystkich towarów przewożonych do obwodu królewieckiego, tylko stali i produktów z metali żelaznych i nieżelaznych. No mniej więcej wiadomo, o co chodzi, chociaż stal może być również budowlana, no to trochę komplikuje sprawę. Litwa twierdzi, to znaczy różne rzeczy twierdzi, bo raz twierdzi, że ta blokada jest następstwem sankcji, które w szóstym pakiecie zostały przyjęte przeciwko Rosji przez Unię Europejską. No i tak chyba jest. Ale premier Litwy powiedziała, że nie ma żadnej blokady tranzytu. No, nie wiem, nie wie lewica, co czyni prawica, <laughs> więc bardzo możliwe, że y, prawdy już się nie dowiemy, jak tam jest. No i strona litewska, której Rosja wystawiła coś w rodzaju ultimatum, mianowicie oświadczyła, że jeśli Litwa tego nie, tranzytu nie odblokuje, no to Rosja podejmie stosowne kroki. Nie precy-, nikt nie sprecyzował, jakie te stosowne kroki będą, no ale brzmi to groźnie. Litwa, tak jak powiadam, powołuje się na sankcje i twierdzi, że to działa zgodnie z prawem. I na, te, na to ultimatum rosyjskie odpowiedziała tak, że no, to jak Rosja jest niezadowolona albo czegoś nie rozumie, to niech się skonsultuje z Komisją Europejską, ewentualnie z Europejskim Trybunałem Sprawiedliwości, który jest powołany do interpretowania sytuacji prawnych. No nie wydaje mi się, żeby Rosja na to poszła, bo strona rosyjska, to też trzeba odnotować, powołuje się na umowę, jaką zawarła w dwa tysiące trzecim roku z Unią Europejską i która to umowa przewiduje właśnie swobodę tranzytu przez terytorium Litwy. Przypomnę, że Litwa, podobnie jak i Polska, została przyłączona do Unii Europejskiej pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku. Natomiast ta umowa, na którą się Rosja powołuje, jest z roku dwa tysiące trzeciego.
Więc widać wyraźnie, że Rosja chciała zapewnić sobie warunki do normalnego funkcjonowania i między innymi możliwości swobodnego tranzytu przez terytorium litewskie do obwodu kaliningradzkiego. Proszę Państwa, tak jak mówię, Rosja nie precyzowała, jakie kroki zamierza podjąć. No, to nie jest sprawa prosta, dlatego że Ukraina, cokolwiek by o tej wojnie nie powiedzieć, to jednak Ukraina nie jest członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego i formalnie żadne państwo NATO nie jest do niczego zobligowane. Tymczasem Litwa jest już członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego i w jej przypadku, gdyby jakaś no, zbrojna napaść czy coś takiego, czy jakieś zachowanie, które zostałoby przez władze litewskie uznane za zbrojną napaść na Litwie, no, uruchamiałoby artykuł piąty Traktatu Waszyngtońskiego z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Warto co prawda dodać, że ten artykuł piąty nie wprowadza żadnego automatyzmu reakcji. On oczywiście stanowi, że napaść na jednego z członków paktu jest traktowana jako napaść na wszystkich członków paktu, ale nie wprowadza automatyzmu reakcji, to znaczy przewiduje, że każde państwo członkowskie zachowa się w tej sytuacji odpowiednio do własnych tutaj decyzji. Nie, może oczywiście uruchomić odpowiedź wojskową, ale to jest możliwo, jedna z wielu możliwości, więc tak jak mówię, artykuł piąty Traktatu Waszyngtońskiego nikogo do niczego formalnie nie obliguje, no ale zawsze pewne ryzyko jest. Nie wiadomo, jak się NATO zachowa w sytuacji, gdyby jeszcze stosunki między Rosją i Litwą dodatkowo się zaogniły, ale Putin chyba też tego nie wie. Nawet tak samo mniej więcej jak i w naszym przypadku. Nie wiemy, jak się NATO zachowa, gdyby Polska została zaatakowana, no ale Putin chyba też tego nie wie i to jest jak na razie nasza jedyna gwarancja. Proszę Państwa, z jednej strony no, nie sądzę, żeby Litwa dopuściła się tutaj samowolki i tę blokadę tranzytu na własną odpowiedzialność zastosowała, to znaczy na odpowiedzialność to może tak, natomiast nie z własnej inicjatywy. Prawdopodobnie została zachęcona do tego w jakiś sposób przez naszego najważniejszego sojusznika, który w, Tą metodą zamierza Rosję testować. No więc Rosja musi uważać, nie może wykonywać gwałtownych ruchów, no bo by gwałtowne ruchy narażałyby ją na bezpośrednią konfrontację militarną z NATO, czego chyba wolałaby w obecnej sytuacji uniknąć, dlatego że no jest dosyć mocno zaangażowana w wojnę na Ukrainie, która jest trudna, bo to nie jest wojna Rosji z Ukrainą, tylko jest to wojna Rosji z całym Paktem Atlantyckim i plus dodatkowo kilkudziesięcioma państwami, które są w jakiś sposób od Stanów Zjednoczonych uzależnione. Przypominam, że podczas niedawnej konferencji w Ramstein, w amerykańskiej bazie lotniczej w Ramstein w Niemczech, amerykański sekretarz obrony Lloyd Austin czterdziestu ministrów obrony wezwał, więc to po, większa liczba niż państw członkowskich NATO, no i tam powyznaczał im zadania. Proszę Państwa, więc pytanie tylko, jaki będzie rezultat tego wzrostu napięcia, czy one, ono zostanie jakoś rozładowane, czy też będzie wzrastało, bo Rosja też nie bardzo może pozwolić na to, żeby ktoś ją w ten sposób testował, bo prestiżowo nawet by ucierpiała na arenie międzynarodowej, w związku z tym no, <coughs> będzie chciała coś jakoś zareagować. Proszę Państwa, w ten sposób mogłoby się spełnić marzenie prezydenta Zełenskiego, bo prezydent Zełenski od samego początku wojny na Ukrainie nie ukrywa, że jego marzeniem i pragnieniem jest to, żeby ona się rozlała poza granice Ukrainy, najprawdopodobniej na kraje Europy Środkowej, dlatego że no Portugalia to tam trudno, żeby była objęta działaniami wojennymi, natomiast Europa Środkowa jak najbardziej. No i proszę Państwa, w tej sytuacji no, musimy liczyć się z każdą ewentualnością, tym bardziej, że oto zbliża się noc Kupały. W noc Kupały to różne rzeczy się dzieją, między innymi rotacyjna obecność wojsk amerykańskich w Polsce ma taki charakter, o czym już zresztą wielokrotnie wspominałem, że w noc Kupały to, to wojsko jest w jednym miejscu, a w noc Walpurgi w jakimś innym. No i noc Kupały nadchodzi, co oczywiście może dodatkowo doprowadzić do wzrostu napięcia. Czym to się zakończy, nie wiemy. Tymczasem w naszym nieszczęśliwym kraju też pojawia się wzrost napięcia.
A to za sprawą rekonstrukcji rządu. Otóż zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami naczelnik państwa Jarosław Kaczyński opuścił rząd, rezygnując z, ze stanowiska wicepremiera odpowiedzialnego za nadzorowanie resortów siłowych. No i tym swoim następcą mianował pana ministra Mariusza Błaszczaka, który od samego początku uchodził za najukochańszą duszeńkę Jarosława Kaczyńskiego. Rzeczywiście pan Mariusz Błaszczak zyskał dużą władzę w rządzie, bo jest nie tylko ministrem obrony, ale jest również wicepremierem odpowiedzialnym za resort, nadzorowanie resortów siłowych. Jego pozycja w związku z tym w stosunku do pana premiera Morawieckiego zdecydowanie wzrosła. No i jeszcze warto odnotować jedną rzecz, mianowicie wrócił do rządu pan Tadeusz Kościński, ja w charakterze ministra w kancelarii premiera odpowiedzialnego za zbrojenia. Jest to ten sam pan Tadeusz Kościński, który w poprzednim wcieleniu był ministrem finansów i autorem Polskiego Ładu. Ostatnio nawet nie tylko naczelnik państwa, ale i sam premier Morawiecki wyraził zniecierpliwienie tym Polskim Ładem. No tak on został spartolony. W związku z tym nominacja pana Tadeusza Kościńskiego na takie stanowisko w, akurat w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów jest zagadkowa. W odróżnieniu od nominacji pani Agnieszki Ścigaj, bo pani Agnieszka Ścigaj, podobnie jak pani Pitera w swoim czasie, została ministrem. Ona się tam ma zajmować integracją społeczną. Nikt nie wie, na czym to polega. Podobnie jak pani Julia Pitera też nie wiedziała właściwie, na czym kompetencje jej ministerstwa walczącego z korupcją polegają. Do końca tego nie wiedziała. No i w związku z tym wykryła jakieś straszliwe afery z dorszem za osiem złotych. No widać, że tutaj sprawy poważne przeplatają się z niezamierzonymi efektami komicznymi. Proszę Państwa, pan Mateusz Morawiecki zareagował też na ten szantaż finansowy niemiecki w sprawie organizacji wymiaru sprawiedliwości w Polsce, bo nadal walczymy o praworządność. Tutaj Parlament Europejski przyjął rezolucję delegalizującą nie tylko Krajową tą Izbę Dyscyplinarną Sądu Najwyższego, ale również Trybunał Konstytucyjny w Warszawie, zwany przez Judenrat Gazety Wyborczej lekceważąco Trybunałem Julii Przyłębskiej, no i nową Krajową Radę Sądownictwa. Pan premier Morawiecki najwyraźniej jest już zniecierpliwiony tym bardziej, tym wszystkim, tym bardziej, że no za wymiar sprawiedliwości formalnie odpowiada Zbigniew Ziobro w rządzie, który nadal jest w rządzie, no a jest publiczną tajemnicą, że z panem premierem Morawieckim drą koty. No więc pan premier Morawiecki powiedział, że nie ma ochoty umierać za tutaj wymiar sprawiedliwości, co stanowiło oczywisty przytyk do pana Ziobry. Pan Ziobro natychmiast się zrewanżował, oświadczając, że powrót do węgla to jest kwestia naszego bezpieczeństwa. To z kolei była taka uszczypliwość w stosunku do pana premiera Morawieckiego, ponieważ to właśnie on się podpisał pod programem dekarbonizacji Polski. Wtedy jeszcze wyglądało wszystko inaczej niż teraz, bo tak jak zresztą sam pan premier Morawiecki zauważył, wojna w pięć minut zmienia perspektywę. No i tutaj nagle jeszcze jak nasz, nasz nieszczęśliwy kraj jako wzorowy ormowiec to na własną rękę już zre, zrezygnował z importu rosyjskiego węgla, a tak się złożyło, że ten rosyjski węgiel jako węgiel gruby był przeznaczony przede wszystkim dla gospodarstw domowych, które tam używały go do palenia w piecach, w tak zwanych kopciuchach. A z kopciuchami też była walka, bo to <clears throat> trzeba było te kopciuchy pozamieniać na eleganckie piece gazowe, no ale teraz z gazem też mamy kłopoty, bo ruscy szachiści w odwecie za no, nasze tu wybryki w związku z Ukrainą obcięli Polsce, zamknęli kurek z gazem. No i nie wiadomo teraz, co mamy robić, czy wrócić do węgla, czy nie. No ale jak tu wrócić do węgla, kiedy jego cena skoczyła do trzech tysięcy złotych za tonę. Rząd oczywiście postanowił po swojemu zaradzić tej sytuacji i wprowadził cenę gwarantowaną dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć. Ta, de, ta dokładność budzi podziw. dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć złotych za tonę. No a żeby tutaj wyrównać różnicę między ceną gwarantowaną i ceną rynkową, to rząd będzie dopłacał tam siedemset pięćdziesiąt złotych od tony, ale pod warunkiem, że zakup nie będzie większy niż trzy tony węgla. No, zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało. Zwracam uwagę Państwa, że rząd Preferuje rozwiązania, które sprzyjają rozrostowi biurokracji. No, bo tu trzeba będzie jakiś pion biurokratyczny powołać, który będzie kontrolował, czy taki jeden z drugim obywatel nie kupił więcej jak trzy tony i czy przysługuje mu tutaj, tutaj dofinansowanie. Proszę Państwa, no ileż to wesołych miejsc pracy może powstać, a to na tym jeszcze nie koniec, bo właśnie w Sejmie leży ustawa o ochronie ludności. Ta ustawa przewiduje, że zostanie utworzony pozabudżetowy oczywiście, no jakżeżby inaczej, Fundusz Ochrony Ludności, no i trzy miliardy złotych ma tam być przez, przelane na ten fundusz. Wyobrażacie sobie Państwo, ile wesołych miejsc pracy przy ochranianiu ludności będzie można stworzyć? No widać wyraźnie, że zgodnie z tym, co powiedział, <laughs> zauważył nie bez pewnej melancholii naczelnik państwa, nasz nieszczęśliwy kraj znalazł się w rozkroku. No bo z jednej strony ten, ta polityka, której już nie można nazwać polityką rozdawnictwa, bo ta to by miała jeszcze jakieś pozory racjonalności, ale to ta polityka rozrzutności rządu pociąga za sobą konsekwencje w postaci inflacji, która pełznie do dwudziestu procent, to oficjalnie takie pełzanie jest zarejestrowane. No i tutaj naczelnik państwa wyraził z niepokojem, zauważył, że jesteśmy w rozkroku, bo z jednej strony rzeczywiście ten, ta polityka rozrzutności musi prowadzić i prowadzi do takich skutków, no ale z drugiej strony w przyszłym roku mamy wybory parlamentarne, tutaj też jakieś różne zawirowania kombinują, jakby tutaj się dostać psim swędem przy okazji tasowania okręgów wyborczych i tak dalej. No, jak się człowiek temu przygląda, to może do reszty znienawidzić demokrację, bo widać wyraźnie, że to polityczne gangi tutaj swoje sabaty odprawują, korzystając z tego, że tak zwany zwykły obywatel niewiele z tego rozumie, no i robią go bez litości w konia, przekupując w dodatku jego własnymi pieniędzmi.